Siemano widzowie, nagrywamy Fortnite'a, a robimy dzisiaj challenge loot tylko z Koloseum. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję i łapkę w górę. I ten dzwoneczek, żeby <clears throat> był wibrujący, bo wtedy będą wam przychodziły filmiki.
<laughs> Wibrujący. I sorry, że długo nie było filmiku, ale nie mieliśmy czasu.
No, ale były.
No bo wiecie, szkoła, trening. No jeszcze był live, no to trochę od No to widzowie, przygotujmy się, bo to będzie trudny dosyć challenge, bo dużo osób mega tam do Koloseum.
Nie jakoś okropnie, ale sporo.
No, połowa ludzi na całego Battle Busa.
No, połowa ludzi na pewno nie.
No raczej nie. I w ogóle my wszyscy mamy już karnet, więc nawet spoko.
No musieliśmy jak zwykle, no ale ona czegoś, bo jemu się nie chciało kupić karnetu. Rozwalę, rozwalę, no nie, nie uda. Dobra, lecimy Koloseum.
W ogóle nie wiem, czy wy wiecie, czy nie, ale na niektórych miejscówkach, jakby w sumie to pod nimi, jest coś takiego, że są takie podziemia.
No to ja się będę 1, 2, 3 składy.
Jeśli nam się uda wszystkich pokonać, to może do nich pójdziemy nawet.
Pokażemy wam. Oczywiście, no to jest mega dziwne, bo ja to odkryłem, bo sobie po prostu rozwaliłem takie drzwi od więzienia, wszedłem do tego więzienia, w środku były kolejne drzwi, rozwaliłem je i okazało się, że tam były te podziemia.
Ja znalazłem podziemia tutaj.
Na przykład na...
One są jeszcze na Jurajskim Parku, na tym, na Zakręcie Północy.
One są prawdopodobnie na wszystkich tych miejscówkach.
A wiecie co, mam mega ułatwione zadanie? A wiecie co się stało? Nikt z nami nie poleciał, jedna osoba z nami poleciała.
Aha, to fajnie nawet.
No a ty mówiłeś, że połowa busa.
No bo myślałam, że tyle będzie leciało.
No to nie. Bo tu nigdy nie leci aż tak dużo osób, jak mówiłeś.
<laughs>
Mamy kama.
Połowa busa to w sumie ja sobie na razie tak zrobię.
Boże. Dobrze, tutaj nie ma żadnej skrzynki.
O, ja mam dobre itemy.
Ja mam najlepszy item na świecie. Szary pistolet.
A myślałem, że masz kałacha.
No też mam kałacha szarego.
<laughs>
O, teraz mam zielonego, fajnie.
Ja w sumie mam spoko lód, tylko w sumie bym mógł mieć jeszcze taktikala, bo szczerze wolę taktikala.
No. Ja robię sobie pod siebie, chwilę wam powiem.
Co? To tak się da?
Aha.
Aha, bo tam jest...
Ja sobie zobaczę, co ma do zaoferowania.
Aha, bo Szymon wziął wyzwanie, fajnie.
Ale on jest blisko dosyć. Ej, ja mam tak splasher.
Aha.
Poczekaj, szympans.
Czemu ta skrzynka...
O, niebieski kałaszek.
Może teraz?
O, niebieski pistolet. Najlepsza skrzynka.
Ej, ja teraz se tak otwieram skrzynkę, bo się tak długo do niej próbowałem dostać, bo wisiała w powietrzu i w ogóle i epicki tactical.
Aha, a dostałem epickiego kałacha.
Ja sobie w sumie wezmę...
Synek do mnie przyszedł. Leon, dostałem epickiego kałacha, synek do mnie przyszedł.
No, fajnie.
Ktoś go zabił.
Wiem, ej, czekaj, bo tam była chyba jeszcze potka, to ja ją wypiję.
Ja już rzucam tak splasher.
A...
I wy sobie możecie już rzucać flag splashe, bo ja już mam tego dobrego.
Nie, dobra, to chodź, Szymon, bo tu chyba tej potki nawet nie było. Nie wyzywaj go. Aha. No i przez ciebie sam sobie rzuciłem to.
Ja zrobiłam.
A to Szymon sam sobie z nim walcz.
Ja nawet nie chciałem na niego amunicji marnować i przez Szymona ten splaszę zużyłem.
Okej. Aha.
A tu była ta potka!
No
Ja właśnie nie wiedziałem, gdzie ona jest.
rzuć splasha.
A ja już nie mam, bo jak ty go odepchnąłeś, bo jak ty z nim gadałeś, to ja wtedy chciałem to rzucić i ja to zacząłem rzucać i ty wtedy to odpaliłeś, wtedy mnie to odrzuciło, no i wyszło tak, że sam dostałem.
Naprawdę. Chce ktoś?
Ja nie, albo w sumie
Chce ktoś?
To dla mnie.
ja sobie za PMA wezmę.
Tak. Ja mega chcę.
No ja też, bo ja akurat epickie i złote pistolety dosyć lubię. Te słabsze to tak nie za bardzo. Po co ty, Szymon, zaznaczyłeś to jak ty nawet chyba nie... Aha, już masz.
A ja mogę amunicję do pistoletu trochę, bo mam tylko 87.
Aha.
Aha.
Ja już dwa epickie, jeden dropłem.
A to chyba ja proszę.
O, dzięki.
1 złoty. Masz przecież jeszcze tego.
Ano, ja dropnąłem dwa epickie, jeden złoty.
A jakie ty epickie dropnąłeś?
Aha, ruszać się nie mogę.
Mam lag gry. O, jest! Już myślałem, że nas wywali. Bo ja sobie zmieniałem bronię, nagle mi się...
Lag serwera.
Ja nie mogę tego, ja tego nie biorę, bo nie mam za co.
No, rzeczywiście tego serwera.
Nagle mi się zacięło wszystko i już myślałem, że mnie wywali.
No, bo to był lag serwera.
No teraz w tym sezonie nowym bardzo często są.
Dobra, chodźmy do strefy.
Ej, Franek!
O, niebieski tactical.
A mogę ten matsy?
Co?
Nie.
Dlaczego?
Powiedziałam, bo też czasami się, też mi się są czasami potrzebne.
Franek, wiesz, że tyle by wystarczyło 50 matsów.
A wiesz, że już naprawili to i da się pod piasek znów wchodzić?
No, to fajne.
Bo były lagi z piaskiem, pewnie dlatego na chwilę zablokowali.
O, tu się dało przejechać. Myślałem, że tu mnie zrzuci. Ja sobie pójdę do tego magazynu pozbierać matsy.
Ale ty o nie, nie zdążymy skoczyć.
<laughs> Wiedziałem, że ty pójdziesz tu od razu mi to... Co?
To mój typek.
Jaki typek?
Teraz mówisz, chodź tu.
Jak tutaj nikogo... O, skrzynka! Serio, tu ktoś jest? Aha.
No.
Ale jaki słaby go ma. Leży. Jeszcze jeden tam jest, to wiedziałem, tam jest jeszcze jeden jakby co.
Jetpacka ma.
No, wiedziałem.
Gdzie?
To ja wam idę pomóc.
Leży.
Daj, przeszukam, przeszukam, przeszukam.
Wow!
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Nie przeszukuj, Franek.
A.
A dzięki może mi... Jezu, jak się wystraszyłam, to też nas. Trzymaj, bo ja się muszę wody napić. Wyskakujemy im mocno, czy nie?
A, bo tu jest ten typ! Ja nie wiem, czy mi matsy wystarczą na bitwę z nim.
Chodź, Szymon,
Kurde, on jest mocny. Aha! Ja go próbuję obijać, a wy mi nie pomożecie nawet.
Na górze.
Skoczył mi na łeb! Leży.
Szymon jest nad tobą.
Bo ja...
Nie bierzcie, bo mamy tylko lód z koloseum. Ej, Szymon!
A!
Lód z koloseum, Franek, widły!
Jestem... Franek, wywalaj co!
Możemy to gdzieś podkopać. Ja to tylko biorę na chwilę, bo ja to chcę to wywalić.
Dobra.
Ja też miałem to zabrać.
Ja sobie ten pistolet.
Ja o tym zapomniałem kompletnie.
Mam pomysł. Zróbmy to tak.
A ja teraz, Franek, mogę matsy?
No nie, bo właśnie widzisz, że ja używam tych maców. Jeszcze to.
O!
Tego.
Mam średnią rybę.
Ale to akurat rybę chyba możemy brać.
No tak, no bo...
No zostaw, zostaw, zostaw. Oddaj, Franek, oddaj mi to.
Ja nie będę jej używał, bo jestem taki.
Franek, oddaj.
To się bije.
Kurde, Franek mi zarąbał rybę.
Nie ma za co ten pas.
A. Fajny z siebie kolega.
Fajnie jakby oni, jak ci to rozmawiania by byli, bo sami z nich by te egzotyczne wypadały.
O, tak.
Ej, no bo te egzotyczne to się mało opłaca kupować.
Nie no, bo się opłaca, no bo jednak tylko po to się to zbiera złoto, żeby sobie bronię.
Ja sobie matsy pozbieram.
No ja właśnie też sobie zbieram.
Ja też, bo ja mam mało dosyć.
O, ten typek se wlazł pod piach. Bo ja go wynająłem.
Aha. Ja tu jeszcze idę łowić.
Myślę, widzowie, że jak coś ciekawego się stanie, to wam powiemy. Widzowie, właśnie były tu kroki przed tą budą i ktoś szedł tym kryształkiem, tylko on chyba nas nie słyszał i...
Ej, no typy, typy, typy.
Nie, są tu! Ja biorę drugiego!
A muszę wam pomóc, czy nie?
Leży!
Leży.
Jeszcze jeden jest obok mnie, jeszcze jeden jest pod ziemią.
Jeszcze jeden jest!
Jeden jest tutaj, jeden jest tutaj.
Aha.
Dobity.
Albo nie, albo mam go tutaj na sobie, prosto na sobie. On ma 50 HP. On jest na hita. Nie, musiał mnie dobić, co nie?
Aha, aha! Co jest? Tu jest kolejny!
Czyli pas. Trzyma, no nie, on był na hita.
Uciekł jeden.
No, nie jeden!
Jeden uciekł.
A to jest ten typ nasz. Ej, był jeden!
Dobra, bierz Szymon kartę.
Tylko ten typ, którego kupiłem, zaczął mi się do boksa wbijać i ja myślałem... Aha.
Szymon, dzięki, że wziąłeś moją kartę, mam pytanie. Weźmiesz mi jeszcze kałacha tego, jeszcze da mi kałacha.
Franek, wiesz, że są małe szanse, że my w ogóle to przeżyjemy.
Aha.
No nie!
Idzie!
Szymon,
Podjeżdża!
Szymon.
Dobra, no chodź, średnia ryba, średnia ryba!
Uciekaj.
Jest!
Ale mieliśmy farta. No to dzięki, że mnie uleczycie, tylko jest jeden mały problem.
Jaki fart!
Ale jest jeden mały problem, ja już w ogóle nie będę miała mieć lutu, tylko ten pistolet będę mógł mieć.
No.
Ej, on chyba z nami poleciał.
No nie, bo jak on miał wpaść do tego?
No, bo to sobie zostawia X-a.
Leci za mną.
Ej, możemy zrobić tak...
Ja Franka lecę.
Dobra, a możemy zrobić tak, że ja będę mógł sobie już brać jakie chcę bronie, bo ja już nie mogę...
Nie, ja ci mogę dać pistolet.
Co?
Ja ci mogę pistolet dać, ale nie będziesz sobie brał jaki chcesz.
Dobra, to daj mi pistolet.
Ja ten złoty ci dam. Mam typa. Tamtego chyba. Chodźcie. I snajpi do mnie.
Ja granatem lecę.
I jest snajper to jest.
Gdzie on?
Uważaj, bo dostaniesz heada. Obuduj się, bo on jest przed nami.
Szymonek granatem!
A dobra.
Pomóż mi Szymona.
Aha!
Dostał!
Mają...
Czemu nie mogę nic zbudować?
Aha, bo te typy się z wami biją, które mnie zaatakowały.
Innych trzech bez szans, Leon, uciekajmy.
Ciekawe gdzie i jak.
Próbuj się do mnie.
Ja uciekam linią strefy, bo ja mam 2 HP.
Wow! Ja mam tu jednego. A jednak wszystkich.
Ja ci szympans nie pomogę teraz.
No kurde, plecy, nie no, elo, ja ginę, nie? No kurde!
Ja
Chyba...
Jak mi się pojeżdża?
już szympans nawet nie walczę, bo nie mam szans.
Nie.
Leon, poczekaj, chodźmy, spotkamy się, bo to będzie chyba najlepsza opcja.
Ja poszłem wodą jakby co, Franek. Ej, on cię przeszukał, co nie, Szymon? A to spoko. Jeszcze raczej na stówę nie wygramy. A w ogóle
Leon... Daj, zrobię sobie tu pistolet złoty.
walą. Chodź jeszcze.
Jak ja nie zginę, to ja chyba do ciebie dojdę. Bo mnie snajper nie dadzą jak ja.
Dobra, oni do ciebie idą, sorry, ja spadam.
Na serio? Ale bym snajper, to ale farta.
No ja uciekam, bo oni są okropnie mocni.
Ja mam takiego farta. No to przynajmniej pomogę, nie wiem, co zrobić.
Poczekaj. Ej. Leon, pomóż mi, proszę, przynajmniej spróbujmy coś zrobić.
Jak ty uciekaj cały czas, bo to jest jedyna szansa, że przeżyjesz.
No i musimy do krzaka iść, do jakiegoś krzaka.
Super, on cię cały czas goni.
To opcja.
Ale on chyba do strefy idzie, ale ja nie wiem. Uważaj, bo dostaniesz! Ja sprawdzę, czy idą. Chodź. Franek, za mną.
To idę. Może jakiś krzak znajdziemy.
Nawet krzak teraz tylko, żeby nas nie zabili.
Żeby było dla nas łatwiej. No. O kurwa.
Ale dostałem jak ja nie wiem.
Masz farta, że miałeś potki.
No ja...
Jakbyś został w losie, tak?
Oni no nie odpuszczą.
Debile zasrane. Odpuśćcie nam trochę. To jest najlepszy sposób, jak my się nam rozdzielimy.
Ja idę tak, żeby mnie nie widzieli, bo ja idę tym jakby cały czas jestem za drzewem teraz.
Aha, bo oni...
Do Franka autem przyjechali.
No to...
No, nie zwracaj uwagi, uciekaj.
Naprawdę? Jakie to było chamskie!
No nie, no. Bez szans.
Bo do mnie typ podbiegł, ja go nie widziałem i mnie od razu wyczyścił, bo miałem mało HP.
No to widzowie, jak widzicie, nawet dobrze wyszedł ten odcinek, tylko no po prostu były tryhardy.
Jeszcze pewnie zrobimy lód tylko z jakiejś tam miejscówki, ale no zobaczymy. Do następnego.
No to do następnego, widzowie. Pa!